Witam, z tej strony Diakon i, i to jest właściwie odcinek informacyjny, w którym opowiem wam o, yy, na, o naszej serii w grze PokeLife. Ale zacznijmy od tego właściwie, czym jest ta gra PokeLife. Otóż PokeLife jest to gra przeglądarkowa, w, w której wcielamy się w, tre, w trenera Pokemonów. Mamy możliwość gry na trzech regionach. Sami wybieramy też, na którym startujemy. Jest w grze obec aktualnie znajdują się trzy generacje Pokemonów. Pierwsza generacja w Kanto, druga w Johto oraz trzecia w Hoenn. W grze może, mamy możliwość yy, mamy dostęp do Pokesklepu, w którym możemy kupować e, poke, nasze pokebole, smakołyki, różne przedmioty o, oraz różne repele i tepele. Gra jest wciąż rozwijana, więc większość możliwości wciąż jest dodana. Warto również wspomnieć, e, że, że w grze znajduje się system punktów rankingowych oraz stowarzyszenia. Obecnie ubiegam się o, o uczestnictwo w jednym z nich. Na tym już zakończę. Dziękuję za uwagę i, wy, i przepraszam za mój dosyć niski głos, ale wkrótce przejdę mutację. Dzięki, jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Zostawcie komentarz, zasubskrybujcie i zapraszam do oglądania serii.